Siema wszystkim na kanale Dawid, tutaj dzisiaj będziemy grać w Fortnite, Tiltedy. Więc jak wam się taki odcinek spodoba, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, udostępnijcie ten film znajomym, tam koleżance czy koledze. No to jest idealny film do oglądania i w komentarzach obstawiajcie, jaki będzie wynik. I wpadajcie też na YouTube'a Dominika. Na YouTubie ma tak samo jak ma na Fortnite nick, Gren Domisio. Więc myślę, że myślę, że wam... Albo jak chcecie, to nie, może, nie musicie wchodzić, ale... <laughs> ale możecie wchodzić. E, więc widzowie, nie no, wpadajcie na jego kanał, żeby miał chłopak e, trochę więcej subskrybentów. Więc zbierzmy się wszyscy i dajcie, dajcie mi subskrybenta, jemu, żeby miał troszkę więcej, wiecie widzowie, żeby troszkę więcej tam... Ma pięć na razie, żeby miał troszkę więcej. Yy, chcemy mu dać, żeby trochę więcej tych subskrypcji miał. Ale oczywiście ja jestem na pierwszym miejscu, więc mi da, dawajcie. Jemu nie trzeba. Ale wiecie widzowie, jak to jest. Czasami takie N P C jak on może wygrać grę Fortnite. Dead, dead, brawo, dobra. Widzowie, ja jestem pro playerem. Widzowie, on jest casting, on jest casting, widzowie! Sigma, <laughs> Sigma boy! Nie no, widzowie, modźcie Sigmy, dajcie mi subskrybenta i jak chcecie, to jemu też możecie dać, a to z własnej woli, ja już tam nie namuszam, więc lecimy do gry numer dwa. Dobra, widzowie, więc jesteśmy w grze numer dwa. No Dominik się nie popisał grę temu, ale no zobaczymy, on jest ogólnie dobry, bo ja mam elitę, ale on ma, on ma diamenta trzy, ale gra w miarę dobrze. Yy, no więc tyle dobrego, możecie mi... Ja mam zeza, widzowie, możecie mi dawać subskrypcję. A on to ogólnie zezowaty jest, on ogólnie, w sensie ja jestem zezowaty, widzowie, nie wiem co ja mówię. One on the edit, one on the edit, one on the edit. Dawaj do misio, dawaj do misio, bądź Sigmą. Ogólnie to ja mu dam wygrać teraz. Ogólnie widzowie, ja mu daję wygrać, nie? Leczyć się każdy może. Turun, tun, tun. O, dobra. Jest jeden jeden, więc widzowie, idziemy do gry numer trzy. Dobra, jesteśmy w grze numer trzy. Yy, więc myślę, że ja wygram, nie? Myślę, że ja wygram, ale udostępniajcie ten film. Dużo osób ma widzieć ten film. Dużo, rozumiecie? Dużo osób. Nie wiem, koleżanki, bracia, kurde, siostry. Każdy ma to widzieć. Ten film ma stać się wiralem na całego YouTube'a. Mamy być proplayerami. Udostępniajcie ten film, bądźcie Sigmy. <laughs> Tak, będę, będę Sigmą, tak, tak. Oczywiście, że będę Sigmą. Full box, widzowie. Doda, pleta. Plobas, plobas. Bobas. Bo dostał. Dostał. Dobra, dead. Więc lecimy do gry numer cztery. Dobra, widzowie, więc jesteśmy w grze numer cztery, ale pamiętajcie, udostępniajcie ten film i dajcie łapkę w górę, no proszę was. Jedno proszę. Udostępniajcie i dajcie łapkę w górę, proszę. To są dwie najważniejsze rzeczy, proszę was. Ja chcę, żeby ten film się stał wiralem, żeby ten, żeby ta małpka Grendu Misio <laughs> stała się małpką. Więc wiecie, co widzowie robić, żeby ta małpka była małpką. Więc on mówi, że jest Sigmą, ale to nieprawda, widzowie. Wiecie. Wy wiecie, kto jest prawdziwym Sigmą. Wy jesteście prawdziwymi Sigmami. Dostał? Sobie. Patrzcie, pulpis, doda pleta, pobas, plobas, dodi pleta, boxtet. Lecimy do gry numer pięć. Dobra, jesteśmy już w grze numer pięć. Więc Grendo mi się to jest taka <laughs> mała małpka. Zo dopiero uciekła. <laughs> Więc widzowie, udostępniajcie, no udostępniajcie ten film. Bądźcie Sigmami, udostępniajcie, bądźcie Sigmami, Zochio. Troszkę mnie zacięło. O, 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 aha, my wszyscy mieli laga. To chyba błąd gry był, bo ja mi nie pokazało, że my nie mamy internetu. Więc tak, no bo dostał osiemdziesiąt sześć. Już ma srakę. Dobra, uderzył mnie raz. I tak mnie nie zabije. Jednak mnie zabije. No dobra, więc lecimy do gry numer sześć. Dobra, jesteśmy w następnej grze. No, Dominikowi się udało wygrać, bo się zrajdżował. <laughs> Się tak zrajdżował, że on już chciał do lobby wychodzić, widzowie. On dosłownie wcześniej piosenkę mi śpiewał, żeby, żeby go nie zabijać. Ale teraz ogólnie miał farta. <laughs> Ta dziewczynka piosenkę, widzowie, śpiewała. A jak on trafił, to by było taka essa. Więc widzowie, wiecie co robić, wiecie co robić, spamimy w niego, latać każdy może. <laughs> Grendo Misio to jest największy bot na świecie, widzowie. Widzieliście większego bota niż <laughs> Grendo Misio? <laughs> Nie. Chyba że ten N P C to karty nosi do, do pokazywania tego, gdzie będzie następna strefa. On jest właśnie taki, jeszcze nawet gorszy. <laughs> Dobra, widzowie, on już idzie po leczenie. <laughs> On mówi, że yy, ja, on uwielbia leczenie, więc no ja tak właśnie myślę, <laughs> że on się cały czas leczy. <laughs> No widzicie, leczy się, leczy się, widzicie? Widzicie, widzowie? Dostał do tableta, pobas, plobas, plobas. Dobra, ja się troszkę uleczę też. Aha, nie miałem ammo. Tak bym nic nie zrobił tym ammo. Więc, no widzowie. No on będzie miał fulla. <laughs> A to jest pro player. Pro player. Robi wrażenie, jaki to jest pro player. Lecimy do gry następnej. Dobra, jesteśmy już w grze następnej. Ale naprawdę udostępnijcie, proszę was, udostępnijcie, bo to się bardzo liczy dla mnie. To, tak jedno nawet udostępnienie, czy tam udostępnijcie dla, dla paru osób i tyle mi wystarczy. Więc tak wiem. A, dobra. Mm. O Jezu, on się zrage'ował teraz. Ma takiego rage'a, ma takiego rage'a. On ma white'a, ja też mam white'a. I to jest właśnie mały problem. Ej, on, widzowie, mówi, że ma wallhacka. Słyszeliście? Jak to słyszeliście, napiszcie w komentarzach, bo tak powiedział. On ma wallhacka. On ma zgagę, widzowie. <laughs> On już się Darko trzyma na F N, no widzowie, naprawdę, tylko spada.
A widzowie, pamiętajcie o kodzie Szaman F N. No, I know. Tada! Tikiraki do tutti. Kod Szaman F N. Big Brain. Ale widzowie, chyba naprawdę ma kod Szaman F N. Takie osoby jak on to muszą mieć kod Szaman F N. W pisanym sklepie. Dobra, dead, widzowie. Lecimy do następnej, do następnej, ostatniej gry, widzowie. Da, o, udostępnijcie ten film. Jesteśmy już w ostatniej grze. Więc y, nie będziemy tutaj się bać, tylko kolapsujemy od razu tak, jak mnie prosił. <laughs> Nie no, ale było powiedziane, że z kolapsami gramy, tak jak na Battle Royale. <laughs> Zostało. <laughs> On mówił, że będzie grał z samego mamuta, ale to mu i tak na nic nie wychodzi. <laughs> On, on ogólnie nie wie, co znaczy mamut, ale no, może dzisiaj się nauczę gadać. Dostał Lodi pleta, spolobas, spolobas, spami dead, więc widzowie, to tyle dzisiejszego odcinka. Udostępniajcie ten odcinek, to tyle, pa pa!